Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, to jest druga niedziela po Bożym Narodzeniu, pierwsza niedziela Nowego Roku, pierwsza nowego miesiąca, no i znowu bogaca na Słowo Boże. Moi drodzy, bardzo serdecznie w ogóle Was witam. Nie wiem, czy te życzenia sobie słuchaliście, widzieliście, ale życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze na ten nowy rok, rok Pański 2021. Przede wszystkim Bożego Błogosławieństwa. Odsyłam do 6 rozdziału Księgi Liczb, tam jest sam Jahwe daje nam to życzenie, niech Cię Pan błogosławi i strzeże, niech Pan rozpromieni nad Tobą swoje oblicze, niech Cię obdarzy pokojem, radości, miłości, wierności Bogu, wiary, zaufania, nadziei, obfitości tych darów, kochani, odwagi w pójściu za Chrystusem, bycia Jego świadkiem. A Kochani, a dzisiejsze słowo odsyła nas do fundamentów. Księga Mądrości, wyjątek z tej księgi pierwsze czytanie, z listu do Efezjan świętego Pawła drugie czytanie i oczywiście prolog świętego Jana po raz kolejny, trzeci chyba czy czwarty, w przeciągu kilku, kilku, kilku dni dosłownie pojawia nam się. Moi drodzy, i to wszystko nas skupia do fundamentu, odsyła do fundamentu. Mądrość, która czerpie z Jeruzalem, czerpie z Judei, czerpie z Izraela, zostaje tam odesłana. Wróćmy do podstaw, wróćmy do korzeni Starego Testamentu, prawda, do ojców naszej wiary. Święty Paweł mówi, że w Chrystusie jest wszystko. Bóg, Ojciec wylewa łaskę. Wszystko chce przez Niego nam uczynić. Znowu fundament tej relacji Ojca i Syna, który także jest podjęty w prologu Janowym. <clears throat> Natomiast powrót do Chrystusa, o którym mówi święty Jan Ewangelista, jest światłością, słowem, które staje się ciałem. Kochani, tak sobie myślę, po co to wszystko? Ano po to, że początek nowego roku, w sensie minionego roku 2020, no nikt się nie spodziewał, że ten rok się tak potoczy na samym początku, prawda? Że będzie epidemia, że będą strajki w naszej ojczyźnie, że będą lockdowny, nie lockdowny, nie wiadomo co tam jeszcze. A jednak, co się wydarzy, czy będzie gorzej, czy będzie jeszcze inaczej, nie wiemy. I kochani, nie tu jest esencja. Dlatego nam potrzeba fundamentów, bo my z chrześcijaństwa często zrobiliśmy takie trochę czapkowate wierzenie, takie lelum polelum, takie stawianie Bogu, jeżeli już relacja z Bogiem to kontrowersji, pytań, dywagacji, <clears throat> ale nikt nie chce trwać i wracać do fundamentu. A wydaje się, że to jest najważniejsze. Zobaczcie, szatan chce nam bardzo zabrać, ukrócić dostęp do Eucharystii, zabrać ją, zabrać to spotkanie z Bogiem w każdym wymiarze. Po co? Bo to jest fundament.
Kochani, Bóg jest fundamentem. Bez światłości zawsze będziemy mieli słabe rozeznanie co do ciemności. Zawsze ta ciemność będzie wydawała nam się jasnością, będzie wydawała nam się atrakcyjna. A im się człowiek bardziej zbliża do światła, w którym, jak napisał święty Jan, jest On sam, jest Bóg, to tym bardziej żyjąc w światłości będzie widział, jaka jest wielka ciemność. Ten kontrast, ten dysonans i będzie łatwiej mu odrzucić ciemność. Ale co więcej, moi drodzy, przestaniemy wtedy zadawać takie pytanie, po co, na co, dlaczego we wierze. Przestaniemy budować swoją wiarę na tym, czy coś wolno, czy nie wolno robić. Będzie przede wszystkim przylgnięcie do Boga. To będzie najważniejsze. I On sam będzie nam pokazywał wszystko w swojej prawdzie, właśnie w swoim świetle. Zobaczcie, jak wielu ludzi przychodzi do kościoła i tak się żali, prawda, albo do Boga. Dlaczego to, dlaczego tamto w moim życiu, a w ogóle co można zrobić, czego nie wolno zrobić, czy stosować antykoncepcję, czy nie stosować, czy być za aborcją, czy przeciw aborcji, czy stosować in vitro, czy nie, czy przestrzegać tego, czy nie przestrzegać. Są ważne pytania, kochani. Ale my od tego zaczynamy naszą wiarę. Od szukania odpowiedzi na te pytania to jest błąd. My mamy zacząć wiarę od szukania Boga i relacji z Nim, światłości. Słowa, które stają się ciałem, a wtedy wszystko stanie się jasne. Niech dobry Bóg na ten cały rok, na tę niedzielę, cały czas przed nami błogosławi wam w obfitości Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia.